Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja, środa trzeciego tygodnia wielkanocnego. Ja zapraszam Ciebie na kolejny odcinek S O S. A dzisiaj kontynuujemy lekturę dzieł apostolskich i ten niezwykły, błogosławiony czas dla Kościoła, czyli historia, która rozpoczyna się od prześladowania. W Jerozolimie za-, zaczęto prześladować chrześcijan, wspólnotę apostolską i to spowodowało, że apostołowie opuścili Jerozolimę, że rozeszli się, pouciekali na cały ówczesny świat. Dlatego jest to błogosławiony czas, bo popatrzcie, oni otrzymali Ducha Świętego, czynili wiele dobra. Oczywiście dokonywało się wiele znaków i cudów, ale cały czas siedzieli w jednym miejscu, w jakiejś strefie komfortu. Dopiero musiało przyjść prześladowanie, musiał przyjść jakiś trud, bardzo konkretny. Yy, musiał przyjść wróg, żeby chrześcijaństwo powyganiać na wszystkie strony świata. Nam czasem się wydaje, że coś nas, nas trudnego spotyka, że, że gdzieś mamy pod górkę, że spotykamy się z jakimiś przeciwnościami, no osobiście, czy jakaś jako wspólnota, czy jako Kościół. Ale właśnie te trudności są po to, żeby jeszcze nas mocniej, jeszcze coraz bardziej uruchomić. Kiedy nagrywam ten odcinek, jestem tuż po spotkaniu, które dokonało się w naszej tutaj wspólnocie i parafialnej, i zakonnej. We wtorek udzielał sakramentu bierzmowania młodzieży i dorosłym nasz pasterz naszej diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, ksiądz biskup Zbigniew Zieliński. I po mszy świętej przy stole w naszej wspólnocie zakonnej rozmawialiśmy o tym, co się też dzieje w Kościele. I ksiądz, oczywiście z księdzem biskupem rozmawialiśmy też o wielu trudnościach. I on mówi, jest trudno, historia Kościoła, chrześcijaństwa zna takie trudności, ale to znaczy, że mamy co robić, że to nas ma jeszcze bardziej zmobilizować, tak jak apostołów w pierwszym Kościele, to już ja sobie dopowiadam. O tym jest ta dzisiejsza historia. I z jednej strony słyszymy dzisiaj w tych pierwszych wersach o tym wielkim złu, które się dokonuje, o Szawle, który niszczy Kościół, porywa mężczyzn i kobiety, wtrąca ich do więzienia. Wszyscy się rozpraszają, a Filip przybywa do Samarii, głosi Ewangelię, dokonują się uzdrowienia, uwolnienia, sparaliżowani, chromi zostają uzdrowieni, opętani zostają uwolnieni i wielka radość panowała w całym mieście. Takie znowu dwie przestrzenie. Ta ludzka, która dokonuje się przez prześladowanie, i ta Boża, która kiedy właśnie nie skupiam się na cierpieniu, na prześladowaniu, ale skupiam się na, na tym, co mam robić, no, skupiam się na swoim powołaniu, skupiam się na głoszeniu Ewangelii, skupiam się na wpatrzeniu w Pana Boga, to będą się dokonywały cuda w każdym czasie. I dzisiaj popatrzcie, nawet kiedy ten, może żyjemy w takich czasach chrześcijańskich, różnych takich zawieruch, a z drugiej strony ten dwudziesty, dwudziesty pierwszy wiek jest czasem wielu świętych błogosławionych, o wiele większej pewnie ilości, liczby tego głoszanych oficjalnie, niż nawet w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. Bóg jest w stanie wydobyć z wszelkiego, z wszelkiej sytuacji, z wszelkiego nawet zła, wszelkie dobro. I nawet nam w Kościele potrzebni są wrogowie, potrzebni nam są prześladowcy, żeby nas czasem tak przebudzić z letargu, przebudzić z jakiegoś uśpienia, w którym właśnie trw-, tkwimy, w którym właśnie trwamy, że nam jest dobrze, że wszystko jest jak jest i musi przyjść jakaś bardzo konkretna trudność, żeby nas z tego letargu wyciągnąć. Więc Bogu dzięki też i dzisiaj za to, co może się dziać trudnego, bo to nas przebudza. Oby nas przebudziło. I Ewangelia, ciąg dalszy mowy eucharystycznej, w której Jezus mówi, że każdy, kto do Niego przyjdzie, nie będzie łaknął, kto wierzy we mnie, nigdy pragnąć nie będzie. Przyjść do Jezusa, to Jezus wypełnia wszelkie moje pragnienie i łaknienie. On zaspokaja mój głód. Dzisiaj, kiedy słucham tego słowa, to pytam się też o swój głód, czego ja szukam też na modlitwie. Czy ja szukam tylko tego, żeby się pomodlić, żeby spełnić obowiązek, jakąś rutynę, czy chcę w tym wszystkim przyjść do Jezusa. On wypełni mój głód, moje pragnienia. On ukoi mój lęk, mój strach, moją obawę. Tylko On. I wreszcie Jezus mówi, wszystkich, których daje mi Ojciec, nie odrzucę precz. Wszyscy, którzy do mnie przychodzą, ocalę. Bo wolą mego Ojca jest zbawienie każdego człowieka. Wolą Ojca jest to, żeby nikt nie został stracony. Jezus to przypomina. Przypomina też o Tobie. Kiedy może, nie wiem, przeżywasz może jakiś taki moment dzisiaj, że czujesz się beznadziejnie, może o kimś takim myślisz, to Bóg dzisiaj mówi, nie pozwolę, żeby ktokolwiek zginął. Nie pozwolę, żeby zginął ktokolwiek z moich dzieci. A za tydzień nam powie Jezus, nie pozwolę, żeby zginął ktokolwiek z mojej owczarni. Niech to słowo będzie słowem nadziei, pokrzepienia, takiej ufności na ten dzień. Nie bójmy się. Nie bójmy się i odwagi. Przyjdźmy do Jezusa. A Jezus nakarmi Twój głód, wypełni Twoje łaknienie. Za czymkolwiek pędzisz, biegasz, pamiętaj, to wszystko znajdziesz tylko i wyłącznie w Nim, w Panu Bogu. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.